Jakie tajemnice skrywa dzień, w którym wybrano kardynała Karola Wojtyłę na papieża? Kilka lat wcześniej, podczas uroczystości koronacji przez prymasa Wyszyńskiego figury Matki Bożej Ludźmierskiej, miał miejsce znamienny epizod. Kardynał Wojtyła uchwycił berło, jakie podczas procesji w pewnym momencie wypadło z ręki Madonny. Karolu, Maryja dzieli się z tobą władzą, powiedział ksiądz Franciszek Macharski. Kardynał Wojtyła niemal na styk zdążył na konklawę, które wybrało go na papieża. Do kaplicy sykstyńskiej wszedł ostatni, a trzeba wiedzieć, że po zamknięciu wrót kaplicy do środka nie wpuszcza się nikogo. Podczas konklawe prymas Polski, kardynał Stefan Wyszyński szepnął kardynałowi Wojtyle: Jeśli wybiorą, proszę nie odmawiać. Biały dym zwiastujący dokonanie wyboru pojawił się nad kaplicą sykstyńską o godzinie 18:18. Jan Paweł II był pierwszym od 455 lat papieżem nie Włochem.